Witam Państwa serdecznie i zapraszam do kolejnej opowieści bajkowej Latarnia Morska. Polskie morze. Jedno z najpiękniejszych miejsc na świecie, kryjące tak wiele tajemnic, ludzkich losów, nieznanych historii. Opowieść jest szacunkiem i uznaniem dla rybaków, marynarzy i ich rodzin. Mały port, a w nim latarnia morska. Taki spokój, ptaki nadlatujące do przystani. Każdego dnia przychodzący turyści i mieszkańcy nadmorskiej miejscowości. Wiele lat temu poznali się w tym miejscu Mieczysław i Magdalena. Jako młodzi ludzie bardzo często przychodzili na spacery na nadmorską plażę. Mieciu znalazł pracę w swoim zawodzie jako rybak w porcie. Założyli z Magdaleną rodzinę. Była to wyjątkowa para. Łączyli wspólne pasje, zainteresowania, byli dla siebie przyjaciółmi, rodziną, dawali światu dużo miłości. Mieszkańcy osiedla, na którym mieszkali, bardzo ich lubili. Od ich ślubu minęły cztery lata. W ciągu tego czasu przyszła na świat Ewunia, ich córeczka. Teraz miała trzy latka. Para szła w stronę portu. Magdalena na chwilę przystanęła przy sklepie z pamiątkami. Zauważyła na wystawie duży bursztyn. Miał wyjątkowy urok. Jego złocista barwa sprawiała wrażenie, że promyki słońca są zamknięte w tej pięknej, nieregularnej figurze. Weszła szybko do sklepu i zakupiła ten niezwykle urokliwy bursztyn. W porcie już szykowano kutry do następnego połowu. Wszyscy pracujący na łodziach rybacy układali swoje sprzęty do wypłynięcia w morze. Młoda para z dzieckiem podążała plażą w ten słoneczny dzień.
Bardzo lubili tu przychodzić i spacerować wokół latarni morskiej obok miejsca, gdzie się poznali. Ewunia biegała obok nich i co chwilę nachylała się, zbierając małe muszelki wyrzucane przez morskie fale na brzeg. Mieciu spojrzał na zegarek. Dochodziło południe. Wiedział, że za trzy godziny musi iść do pracy, aby przygotować sprzęt do połowu. Rodzina wróciła do domu. Później Magda z Ewunią, jak zwykle, odprowadziły Mietka do portu. Kobieta wyciągnęła z torebki bursztyn, włożyła go w rękę Mieciowi. Powiedziała do niego: Kochanie, niech ten przepiękny jantar przyniesie ci szczęście i wróć do nas szybko. Mieciu przytulił obydwie dziewczyny do siebie i szepnął im na uszko: Ewuś, za cztery dni są twoje urodziny. Wrócę i będziemy świętować razem. Para raz jeszcze przytuliła się do siebie bardzo mocno i Mieciu poszedł w stronę kutra. Nad morzem panowała piękna, słoneczna pogoda. Było wyjątkowo spokojnie. Nawet wiatr był bardzo łagodny. Ptaki szybowały w powietrzu, co chwilę siadając na falochronach. Magdalena i Ewunia stały przy latarni morskiej i kiwały odpływającemu stateczkiem w morze Mieciowi. Czekały, aż wypłynie z portu i cały czas odprowadzały go wzrokiem. Mieciu stał na burcie, odwrócił się w ich stronę uśmiechnięty, rysował w powietrzu serca dziewczynom. Kiedy łódź zniknęła na horyzoncie, udały się do domu. Magda wzięła jeszcze telefon do ręki i zadzwoniła do Miecia, mówiąc: Jutro przygotuję niespodzianki na urodziny do naszej córeczki i będziemy czekały twojego powrotu, tam gdzie zawsze. Magda usłyszała w słuchawce słowa od Miecia: Kochanie, jesteś moim słoneczkiem. Trzymam w ręku ten piękny jantar. Myślę o was i czekam już z utęsknieniem na urodziny Ewuni. Schował bursztyn do kieszeni i kończąc rozmowę zapewnił Magdę, że jak tylko wróci, zrobią remont w pokoju Ewuni. Noc była wyjątkowo ciemna. Wzmagający się wiatr poruszył mocno granatowym morzem, a rozochocone wiatrem fale coraz bardziej uderzały w falochrony. Magda wstała z łóżka, aby zamknąć okno. Stanęła przy nim, patrząc w morze.
Jakiś dziwny niepokój dał o sobie znać. Jej myśli były przy Mieczysławie. Ewunia, przebudzona świstem wiatru, przybiegła do niej, aby się przytulić. Do rana już nie zasnęły. Morze wydawało się bardzo groźne. Fale uderzały jedna za drugą. Część kutrów rybackich zdążyła wrócić do domu. Mietka łodzi, SZYPER, nie było. Słychać było w porcie syreny. Impulsy światła z latarni morskiej wysyłały sygnały ratunkowe. Daleko na morzu łódź toczyła walkę o życie. Sztorm nabierał w sile. Mietek, przemoczony i opadający z sił, wysłał do portu sygnały S O S przez radioodbiornik. Nagle duża fala uniosła łódź w górę i obróciła ją, przewracając ją na bok. Mietek z kolegą zostali zmyci przez ogromne fale do morza. Kuter powoli tonął w otchłani morskiej. Daleko na horyzoncie było widać światło wysyłane z latarni morskiej. Trzymali się za ręce z Andrzejem, ubrani w kombinezony i kamizelki ratunkowe. Mieciowi przelatywały przed oczyma obrazy pięknych chwil z Magdą i Ewunią. Czas, w którym odzyskał wiarę w lepszy okres swojego życia. Uśmiech Magdy, jej ciepło i dobro okazywane każdego dnia w ich życiu były dla niego najważniejsze. Chciałby jej jeszcze tak wiele powiedzieć, tak wiele dać, tak wiele zrobić dla ich szczęścia. Przecież Ewunia ma jutro urodziny. Ostatnia myśl, siła, z jaką próbował płynąć do światła latarni, była niezwykła. Powtarzał w myślach słowa: Madziu, tak bardzo was kocham. Jesteście jak słońce w moim życiu. Dwoje ludzi płynących sztormowym morzem, resztką sił próbujących dopłynąć do brzegu. Nagle wiatr ustał. Wszystko zgasło. Zrobiła się cisza. Promienie gorącego słońca zbudziły leżącego na piaszczystym brzegu Miecia.
Obok leżał słabo oddychający Andrzej. Żyjesz, przyjacielu, to najważniejsze, powiedział Mieciu. Brak sił nie pozwalał poruszyć się ani wstać. Słyszał głosy. Biegli w jego stronę jacyś ludzie. Myśli krążyły w jego głowie. Madziu, czy zdążyłem wrócić na urodziny Ewuni? Madziu, gdzie jesteś, kochana? Znowu nastąpiła cisza. Mieciu otwarł oczy, leżąc na szpitalnym łóżku. Obok na krzesełku siedziała Magda z Ewunią, która zerwała się z kolan mamy i przytuliła do ręki Miecia. Na stoliku przy łóżku leżał bursztyn, który dała mu żona przed wypłynięciem z portu pamiętnego dnia. Miał go cały czas w kieszeni ubrania. Mieczysław spojrzał na Magdalenę. Miała upłakane i opuchnięte oczy. Uniósł do góry rękę i przytulił się z całej siły, jaką miał w sobie, do Magdy i Ewuni. Wróciłem, kochana, wyszeptał. Zapytał o Andrzeja. Magda opowiedziała mu, jak ich znaleziono na plaży, jak szybko udzielono im pomocy i jak tylko Andrzej będzie silniejszy, to się zobaczą. Łzy, rozmowy, radość. Wszystko było takie niezwykłe. Mieciu opowiedział Magdzie, jak o niej myślał, jak widział błyski latarni morskiej, jak bardzo chciał do nich wrócić. Ta historia pokazała nam ogromną siłę miłości, która daje radość życia. Kochać kogoś i być bardzo kochanym to najcenniejszy dar. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnych opowieści.